Mnie już nie korci do tego.
Cholera, gorąco wszystko. Więcej śmiecia. No, wybrałeś?
No gdzie nowy? Nie stać mnie na nowy. Tyle za no nowego się płaciło.
Dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych zapłaciłeś?
Nie, to była cena za nowy telefon ktoś zapłacił.
A to po co ci ten rachunek przyszł?
Gwarancja jeszcze jest.
A teraz ile zapłaciłeś? Tu nic nie widzę.
Tysiąc złotych.
Nie widzę. Jedna sztuka.
O.
Ceny nie ma.
O, jaki ładny.
Hmm, może się ze mną zamienisz teraz.
<laughs>
<laughs> A co ty tak patrzysz?
Patrzę, w jakim stanie. I czy rozładowany, czy wyłączony? Nie, chyba wyłączony tylko. Dobra, co tu mamy? Ładowarkę, której nikt nie używał.
To ja...
Kabelek.
Ładowarka, ale to taka jak ja mam, to dużo rąk, tylko ja do swego mam tak.
Z którą dużą?
O tym. Nie, później będziesz oglądał.
Obudowa jeszcze oryginalna. Przezroczysta, dobrze. To jest fajne.
A co to jest?
Czemu on się tak długo załącza?
A co?
To tylko tacka.
A może nie jest naładowany. Kurwa, coś tu jeszcze, jakieś talerze.
To jest ładowarka bezprzewodowa. Nie musisz telefonu trzymać pod ładowarką.
A jak go? A jak się ładuje?
Kładziesz tylko. O tak okładziesz i on się ładuje.
No i połóż, on nie jest naładowany, bo nie pokazuje.
Chyba ładowarkę też trzeba po podłączyć do gniazdka, nie?
Aha, myślałam, że to już nie trzeba, tylko położyć i już.
Tak, energia się bierze, kurde.
Ja, Stasiu, gołąbki, siedemnaście zrobiłam. Mniejszych, bo młoda kapusta nie ma takich liści dużych. Jeszcie, jedzcie. Będziesz jechał do pracy, gdzie ci się chciało jeść, to przyjdziesz i sobie weźmiesz gołąbka, zjesz. Jeden czy dwa. Ja ją mówię, kładź dużo kapusty, bo to młoda to dobra. <laughs> Nie masz karty włożonej.